Ty szmulu jeba, ty. Dobra. Boże, jak mi gorąco. Ja pierdolę, trzeba ten wiatrak jebany przesunąć. Pizdę jebaną. Nie wiem, no tak mi ciepło jest dzisiaj, kurwa. Chodź tu, szmulu. Co oni teraz puszczają za okna? Ten kosi, ten kurwa zmywa. <laughs> Ja pierdolę. No dmuchaj we mnie. Yo, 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 siemanko kochani, z racji, że ostatnio poniosło was co do aktywności na kanale, za co wam bardzo dziękuję, wlatuje kolejny odcineczek z powrotną serią, o którą mnie bardzo prosiliście, a jest to top 5 anime ecchi, więc bez zbędnego gadania i przedłużania, ja jestem Niemojewa, zaczynajmy. Na pierwszym miejscu, kochani, anime Undead Unluck. Kochani, jest to anime, które zasługuje na uwagę każdego fana nietypowych historii. Główna bohaterka Fuko Izumo posiada niezwykłą moc przynoszenia pecha każdemu, kto ją dotknie. Jej życie zmienia się dramatycznie, gdy spotyka Andiego, takiego troszeczkę Voldemorta anime bym powiedział, który chce zakończyć swoje życie za pomocą jej mocy, ponieważ Andy jest po prostu nieśmiertelny. Fabuła anime jest pełna zaskakujących zwrotów akcji, łącząca elementy komedii oraz dramatu, co sprawia, że jest nieprzewidywalna i wciągająca. Kreska, kochani. Kreska i animacja są niezwykle staranne, bym powiedział, co dodaje głębi scenom walki i emocjonalnym momentom. Dodatkowo postacie są świetnie zarysowane, co pozwala widzom nawiązać z nimi takie silne więzi emocjonalne. Dzięki oryginalności i dopracowanej oprawie wizualnej Undead Unluck to anime, które według mojego skromnego zdania warto obejrzeć. Kochani, następnym anime jest anime Gate. Gate jest to anime, które łączy elementy militarne z fantasy, tworząc wyjątkowe i wciągające widowisko. Historia rozpoczyna się, gdy w Tokio otwiera się tajemnicza brama prowadząca do innego świata, z którego napływają legiony potworów oraz rycerzy. Japońskie siły samoobrony zostają wysłane, aby odpowiedzieć na ten atak i odkryć, co kryje się za bramą. Fabuła tego anime jest pełna akcji i politycznych intryg, co sprawia, że jest fascynująca i trzyma głęboko w napięciu. Kreska, kochani, kreska jest szczegółowa i dobrze oddaje zarówno nowoczesny, jak i ten średniowieczny klimat świata. Postacie są dobrze rozwinięte, a ich interakcje dodają głębi fabule. Warto zwrócić uwagę na to anime, kochani, ze względu na jego oryginalne podejście, że jest militaria, tu trochę fantasy oraz ta staranna animacja, która naprawdę potęguje wrażenie. Generalnie z całego serduszka cieplutko zachęcam. Kochani, następne anime będzie to anime Sekirei. Jest to anime, które łączy elementy akcji, romansu oraz ecchi, a także dodaje do tego szczyptę tajemniczości. Główna historia skupia się na Minato Sahashi, młodym mężczyźnie, który z powodu swoich niepowodzeń na egzaminach wstępnych na uniwersytet uważany jest za nieudacznika. Wszystko zmienia się jednak, gdy spotyka Musubi, piękną i potężną wojowniczkę znaną jako Sekirei. Musubi wprowadza Minato w tajemniczy świat bitwy między Sekirei, w której stawką są nie tylko ich życia, ale także losy miasta i być może całego świata. Co sprawia, kochani, że to anime jest tak wyjątkowe? Przede wszystkim postacie. Minato, choć na początku wydaje się być zwykłym, nieśmiałym chłopakiem, w miarę rozwoju fabuły pokazuje on jednak swoją determinację oraz odwagę.
Musubi to nie tylko silna wojowniczka, ale także urocza i lojalna partnerka. Ich relacja rozwija się w piękny sposób, a ich przygody dostarczają naprawdę wielu emocji. Oprócz nich w anime poznajemy wielu innych Sekirei, każda z unikalnymi zdolnościami i osobowościami. Na przykład Tsukiyomi jest dumną i nieco zazdrosną wojowniczką wody, czy Kusano niewinną dziewczynką z mocą roślin. Relacje między postaciami są kluczowym elementem raczej tej serii, dodając jej głębi oraz dynamiki. Kochani, akcja i animacja w tym anime. Anime Sekirei nie byłoby tak porywające bez wspaniale animowanych scen akcji. Walki między Sekirei są pełne energii i dramatyzmu, a każda z nich pokazuje wyjątkowe zdolności i taktyki danej postaci. Animacja jest płynna i pełna szczegółów, co sprawia, że każda walka jest ekscytującym widowiskiem. Równocześnie anime potrafi zaskoczyć chwilami spokoju i refleksji, które pozwalają widzom lepiej zrozumieć motywację oraz uczucia bohaterów w danym momencie. Mówiąc w skrócie, jest to doskonałe połączenie intensywnej akcji oraz głębokich momentów, które sprawiają, że anime jest aż tak angażujące. Sekirei nie stroni od elementów właśnie takiego fanserwisu, prezentując nam liczne sceny z udziałem bohaterek w skąpych strojach czy w zabawnych, nieco zawstydzających sytuacjach. Dla jednych może to być dodatkowy atut, ja uważam, że jest <laughs> na przykład, ale dla innych może być tego troszeczkę za dużo. Jednakże humor w Sekirei jest lekki i często towarzyszy momentom ecchi, co dodaje serii urokliwej nonszalancji. Sytuacje, które są komiczne i prowadzące niedoporozumienia między postaciami, często prowadzą do śmiechu, łagodząc napięcie po tych wszystkich intensywnych scenach akcji. Uważam, że naprawdę warto je obejrzeć, ponieważ jeśli jesteście fanami anime, które mają w sobie pełno akcji, z dobrze rozwiniętymi postaciami i dynamiczną fabułą, to zdecydowanie tak. Sekirei oferuje mieszankę emocji, walk, romansu oraz humoru, który potrafi przyciągnąć i zaangażować, więc jeśli jesteście otwarci na ten gatunek i szukacie czegoś, co dostarczy wam zarówno adrenaliny, jak i uśmiechu oraz, no wiecie, pewnych smaczków, to naprawdę gorąco zachęcam.
To LOVE-Ru jest to popularne anime ecchi, kochani, które skupia się na perypetiach Rito Yuki, licealisty, który marzy o wyznaniu swoich uczuć Harunie Sairenji. Jego życie komplikuje się, gdy na jego drodze staje kosmitka Lala, która przypadkowo trafia na Ziemię i zaczyna mieszkać z Rito. Seria obfituje w komiczne i często nieco absurdalne sytuacje, które wynikają z obecności Lali i jej niezwykłych wynalazków. Anime raczej należy do tych lżejszych, występuje również mega komediowa fabuła, jest ono wręcz idealne na relaks, są również kolorowe postacie i humor przede wszystkim, który bawi. No i to, co tygryski kochają najbardziej, co może być wadą tak naprawdę, ale ja bym to podpiął raczej pod zaletę, to jest to duża dawka ecchi. No a jeśli chodzi o same wady, to po prostu wcześniej, tak jak wspominałem, lekkość tego anime. Ja po prostu lubię, wiecie kochani, myśleć o tym, co się po prostu ma zaraz wydarzyć. Jednak lubię, jak się dzieje troszkę tej opętanej akcji w tle, <laughs> że tak powiem.
Dam, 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 kochani, anime Heaven Lost Property jest to anime, które zabiera nas do świata pełnego humoru, fantazji oraz niezwykłych wydarzeń. Główna fabuła koncentruje się na Tomokim Sakurai, zwykłym licealiście, który pragnie tylko jednego, spokojnego życia. Wszystko jednak zmienia się, gdy pewnego dnia spada z nieba anielica imieniem Ikaros i staje się jego służącą. Ikaros, jak się okazuje, posiada niezwykłe moce i jest tylko pierwszą z wielu podobnych istot, które pojawiają się w życiu Tomokiego.
Ale postacie, kochani, postacie w tym anime są naprawdę ciekawe. Tak jak wspominałem, Tomoki to typowy, nieco leniwy nastolatek, któremu marzy się życie w spokoju bez większych raczej problemów, lecz przez napotkane przez niego osoby jego życie nabiera zdecydowanie tempa. Postać samej Anielicy jest również mega kozacko przedstawiona, po prostu wiecie, kochani, lubię ten klimat, gdzie jakaś postać jest totalnie oddana głównemu bohaterowi, traktuje go praktycznie jak swojego mistrza. Ich relacja swoją drogą rozwija się w mega fascynujący oraz przyjemny sposób, w miarę jak Tomoki zaczyna odkrywać to, że Ikaros jest nie tylko potężną istotą, ale także istotą, która pragnie zrozumienia oraz miłości. Więcej wam, kochani, spoilerować nie chcę, ale naprawdę gorąco polecam ten bajer. Kochani, to na tyle z dzisiejszej listy, ale mam do was prośbę. W komentarzach napiszcie, jaki film byście chcieli zobaczyć. Jestem po prostu ciekaw waszych propozycji. Czy wolelibyście obejrzeć może kolejny odcinek z top 5 anime na wieczór, a może bardziej coś wykwintnego, takiego jak porównanie jakichś postaci z różnych uniwersów? Ja jestem otwarty na każde propozycje. Dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca. Życzę miłego oglądania. Trzymajcie się cieplutko. Yo!
Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zostawcie suba!